Witam. Dziś zaprezentuję Wam metodę na określenie miary kąta pomiędzy prostymi. Zacznę od wzorów na równoległość i prostopadłość prostych. Proste równoległe mają ten sam współczynnik kierunkowy. A jeden równa się A dwa. Proste prostopadłe mają współczynniki kierunkowe spełniające wzór A jeden razy A dwa równa się minus jeden. Jeżeli chcemy wyznaczyć dowolny kąt między prostymi, to możemy skorzystać ze wzoru na tangens phi. Zróbmy teraz kilka przykładów. Mamy dane proste y równa się dwa x plus trzy i y równa się minus pięć x plus jeden. Ich współczynniki kierunkowe to dwa i minus pięć. Proste nie są więc równoległe. Ani prostopadłe, bo dwa razy minus pięć to minus dziesięć, a nie minus jeden. Korzystamy więc z wcześniej poznanego wzoru tangens phi równa się wartość bezwzględna z A jeden odjąć A dwa podzielone przez jeden dodać A jeden razy A dwa i liczymy. Szukamy w tablicach matematycznych kątu dla tangensa równego siedemdziesiąt osiem setnych. Ten kąt to trzydzieści osiem stopni. Kolejne proste, których wzajemne położenie sprawdzimy, to dwa y plus cztery równa się sześć x i minus trzy x plus y równa się pięć. Doprowadźmy proste do postaci y równa się ax plus b. dwa y plus cztery równa się sześć x, więc y równa się trzy x minus dwa. Po przeniesieniu minus trzy x na drugą stronę równania otrzymujemy y równa się trzy x plus pięć. Współczynniki kierunkowe tych prostych są równe, więc proste są równoległe. Zbadajmy jeszcze wzajemne położenie prostych y równa się minus x plus dwa i y równa się dwa x plus trzy. Ich współczynniki kierunkowe nie są równe, więc proste nie są równoległe. Jak widzimy z rachunków, nie są też prostopadłe. Korzystając z wzoru na kąt między prostymi, otrzymujemy wartość tangensu phi, czyli trzy. Szukamy w tablicach matematycznych kątu dla tangensa równego trzy. Ten kąt to siedemdziesiąt dwa stopnie. Dziękuję za obejrzenie filmiku.